Cześć, witajcie ponownie. Po ostatnim porównaniu dema Wiedźmina trzeciego wpadłem, że tak powiem, w korek. Ja już tak mam, że jak zafascynuje mnie jakiś temat, to pozostaje on ze mną na dłużej i zaprząta mi głowę. I dlatego dziś chciałbym zabrać Was jeszcze raz na podróż w czasie. Ja jestem Adam i zapraszam Was na kolejny odcinek. Przenieśmy się do dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy to Sony zaprezentowało światu po raz pierwszy rozgrywkę z kilkunastu gier mających pojawić się na nadchodzącej wielkimi krokami PlayStation cztery. Jednym z tych tytułów był Killzone Shadow Fall, gra mająca stać się jaskrawym pokazem możliwości graficznych nowej konsoli. Nie powiem, długie demo, jakie pokazano w trakcie konferencji, bez żadnych wątpliwości udowadniało, że gracze doświadczą prawdziwej rewolucji w dziedzinie grafiki generowanej przez następcę kultowej P S trzy. Ilość detali, jakość asetów, ultranaturalna animacja postaci, imponujący design artystyczny, niespotykane często na konsolach efekty świetlne czy jakość odbić. Wszystko to sprawiało, że widz szukał swojej szczęki na podłodze. Summa summarum, czwarty Killzone faktycznie okazał się imponującym pokazem możliwości P S cztery, jednocześnie nie wnosząc wiele więcej do gatunku strzelanek, jak i samej serii. Obecnie gra uważana jest za tytuł co najwyżej przeciętny, niemniej jej wciąż atrakcyjny wygląd sprawia, że nie sposób zapomnieć o ostatniej odsłonie tej zasłużonej marki. Dlatego właśnie, przeglądając swoją bibliotekę, postanowiłem odkurzyć pudełko z płytką i sprawdzić, jak bardzo różni się dostępna obecnie wersja od pamiętnego dema z dwa tysiące trzynastego roku. Na potrzeby porównania wykorzystam wersję premierową zainstalowaną na P S pięć. Pozwoli to na uzyskanie płynnych sześćdziesięciu klatek animacji w natywnej rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Dla ciekawych, oryginalna wersja gry odpalona na podstawowej P S cztery również oferowała Full H D oraz dwa tryby wyświetlania grafiki. Zablokowane trzydzieści F P S i odblokowany klatkaż. W tym drugim uzyskiwaliśmy wartości w przedziale trzydziestu do czterdziestu F P S ów. W przypadku uruchomienia aplikacji na konsoli P S cztery Pro ilości te były o około dziesięć klatek wyższe. Co ciekawe, rozgrywka z dema działa w stałych trzydziestu F P S-ach. Miejcie jednak na uwadze, że to nagranie pochodzi ze skompresowanego wideo z YouTube, więc w niektórych momentach obraz może prezentować się nieco poniżej oczekiwań. Sekwencja otwierająca demo ukazuje majestatyczną panoramę miasta Vekta. Już sam ten widok sprawiał, że ludzie przecierali oczy ze zdumienia. Bogaty w detale zurbanizowany krajobraz zapewniał imponujący pokaz zastosowania wolumetrycznego oświetlenia oraz lustrzanych odbić.
Jeśli teraz przyjrzymy się obu wersjom równocześnie, to z łatwością wyłapiemy kilka znaczących różnic. Zacznijmy może od tego, co wyraźnie zostało poprawione w finalnej wersji. Kolorystyka wpada teraz w bardziej niebieskie tony, przez co w moim odczuciu klimat gry stał się mroczniejszy i zdecydowanie bardziej pasuje do dramatycznych opowieści. Zresztą przyzwyczaiły nas do tego poprzednie odsłony serii. Redukcja efektu rozmycia oraz głębi ostrości wpłynęła na wyostrzenie obrazu, co również uważam na zmianę na plus. Dzięki temu poprawie uległa widoczność detali obiektów znajdujących się daleko na horyzoncie. To, co pozostało niezmienione względem wersji demonstracyjnej, to w większości nietknięte modele budynków, wolumetryczne snopy światła przedzierające się między wieżowcami, czy identyczne chmury oraz niemal ten sam poziom antyaliasingu. Wyliczanie cięć w oprawie zaczniemy od uproszczonych modeli drzew, usunięcia większości statków unoszących się nad miastem, ewidentnie zredukowanych odbić, choć tutaj mam wrażenie, że finalny efekt może wydać się bardziej realistyczny, przez co możliwe, że zmiana ta podyktowana była względami artystycznymi. Uproszczono także efekt mgły unoszącej się nad wodospadami oraz spowijającej budynki w tle. Inny efekt, jaki uległ redukcji, to kurz wzbijany przez silniki odrzutowe latających maszyn. Małą ciekawostką jest też fakt, że w finalnej wersji powiew powietrza wzbudzany przez wspomniane odrzutowce nie oddziaływuje już na obiekty w swoim zasięgu. Kolejne drobne cięcie w oprawie to brak efektu gorącego powietrza pod płomieniami z silnika. Następna sekcja to powolny marsz deptakiem. Tu z kolei możemy zaobserwować kilka usprawnień względem wcześniejszej wersji. Ostrzejsze cienie, dodane animacje liści drzew smaganych wiatrem, poprawiony wygląd wody. Co na minus? Przyczepiłbym się do znacznie bardziej widocznego doczytywania bogatszych wersji modeli podczas zbliżania się do nich oraz usunięcia kilku elementów z tła, jak na przykład te drzewa. Sekwencja detonacji wygląda niemal identycznie, przy czym większa intensywność efektu rozmycia ruchu w finalnej wersji sprawia, że obraz jest mniej wyraźny. Dodatkowo aktualna edycja zdaje się stosować bardziej realistyczne oświetlenie. Obiekty są zacienione od strony kamery, podczas gdy demo serwuje bardziej równomiernie naświetloną scenę, co również nie pozostaje bez wpływu na jej ostrość. Scena z sabotażystą to pokaz filmowego podejścia twórców do ukazywania akcji. Skrupulatnie przemyślany kadr, punktowe oświetlenie, wyraźnie odcinające sylwetki postaci od tła, dynamiczne cienie, idealnie wypozycjonowany efekt głębi ostrości. Co ciekawe, ewidentnie spotęgowano go w finalnej wersji. Całość daje iście filmowe doznanie.
Na minus wyznaczyłbym jedynie dwuwymiarowe tekstury mające imitować rozbrysk krwi, o dziwo znacznie powiększone w wersji sklepowej. Zmiana modelu adwersarza to zapewne jedna z decyzji artystycznych, więc nie poczytuję tego jako wadę. Na plus jednak warto nadmienić widoczną poprawę w jakości samego modelu. Następnie przed graczem postawione zostaje zadanie odparcia ataku Helghastów. Jest to sekwencja na tyle dynamiczna, że nie udało mi się odwzorować wszystkich ruchów zgodnie z demem, dlatego skupiłem się bardziej na dotrzymaniu kroku i ogólnemu porównaniu placu boju. I tak pojawienie się postaci N P C ów oraz samych przeciwników jest oskryptowane i zawsze respią się oni w tych samych miejscach. Widok z góry na pole boju pozwala ponownie dostrzec różnice w dynamicznym oświetleniu i cieniach, z lekką przewagą na korzyść finalnej wersji w moim odczuciu. Efekt slow motion aktywuje się automatycznie w obu przypadkach, kiedy postać zażyje środek leczący. Symulować ma to zwiększony poziom adrenaliny. Zbliżamy się powoli do ostatniej sekcji dema, zanim ta jednak nastąpi, mamy okazję podziwiać odbicia na marmurowej ścianie. Twórcy w jednym z materiałów promocyjnych pochwalili się oddaniem realistycznych właściwości materiałów, dzięki czemu połyskliwy i gładko wypolerowany kamień może odbijać elementy otoczenia. Swoją drogą refleksy w grze zostały zrealizowane przez kombinację z Cube Map oraz Screen Space Reflections, przy czym nadmienić trzeba, że finalna wersja efekt ten wydaje się mieć lekko zredukowany. Następnie dochodzimy do miejsca, w którym demo i aktualny build rozjeżdżają się pod jednym, acz wielce istotnym względem. Sekwencja lotu na linie pojawia się w finalnej grze, jednak zanim do niej dotrzemy, musimy przedrzeć się przez kilka dodatkowych kondygnacji budynku. Gdy już tego dokonamy, mamy okazję doświadczyć efektownej przejażdżki, będąc uczepionym statku powietrznego Helghastów. Pozwoli nam to na przyjrzenie się architekturze Vekty z trochę innej perspektywy. Przyznać muszę, że przy takiej dynamice sceny ciężko zawiesić oko na konkretnych detalach, ale raczej nie skłamię mówiąc, że finalna wersja niewiele różni się od protoplasty. Od gdzieniegdzie natkniemy się na prostsze modele czy zredukowane odbicia. Te swoją drogą są, delikatnie rzecz ujmując, oszukane, bo imitujące je cube mapy przedstawiają obraz niezgodny z faktycznym otoczeniem, plus niewidoczne są odbicia elementów ruchomych, takich jak na przykład statki. Warto nadmienić, że koniec sekwencji oferuje solidną zmianę podyktowaną narracją fabularną. Niemniej obie wersje finiszują widowiskową panoramą na dzielnicę miasta należącą do Helghan. Słowem podsumowania. Z jednej strony bezpośrednie porównanie udowadnia, że w zasadzie wszystkie efekty, jakie pojawiły się w demie, znalazły się także w ostatecznej wersji gry. Co prawda nie da się ukryć, że wiele aspektów oprawy graficznej w finalnej wersji doświadczyło widocznej degradacji. Jednak nawet pomimo to oprawa całościowo wypada jako wyjątkowo udany pokaz możliwości maszynki Sony.
Co, mając na uwadze miałkość opowiadanej historii oraz raczej średnią wartość rozrywkową, było prawdopodobnie głównym celem tej produkcji. Niniejszy film jest małym eksperymentem. Od jakiegoś czasu na moim głównym kanale publikuję filmy w szerokich proporcjach ekranu, a to dlatego, że olbrzymia ilość widzów ogląda moje materiały na swoich telefonach. Takie niestandardowe dla telewizorów i monitorów proporcje niosą za sobą zarówno zalety, jak i wady. Z plusów to przede wszystkim większe pole ekranu do zagospodarowania w porównaniu typu side by side oraz eliminacja czarnych pasów po bokach ekranu na telefonie. Minusy to pojawienie się pasów na wyświetlaczach o standardowych proporcjach oraz mniejsza interaktywność filmów. Na chwilę obecną YouTube pozwala na umieszczanie jedynie klikalnych kart na takich klipach, więc trudniej będzie mi polecać Wam i ułatwiać dostęp do moich filmów na końcu każdego materiału. Póki co traktuję to jako test i chciałbym zapytać Was o opinię, co sądzicie o takiej formie. Brałem też pod uwagę publikację filmów w dwóch wersjach, zwykłej oraz szerokiej. Dałoby Wam to dowolność w wyborze formatu. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu. Dla lepszego porównania polecam zobaczyć drugą wersję tego filmu. Ewentualnie odpalić sobie jeden z moich starszych materiałów, na przykład ten widoczny w klikalnej karcie u góry ekranu. Ja jestem Adam, dzięki serdeczne za obejrzenie materiału aż do tego momentu i do zobaczenia za chwilę.